Takich tłumów Świecka Biblioteka Publiczna nie gościła już dawno, a wszystko to za sprawą konkursu fotograficznego, którego podsumowanie zorganizowano w miniony poniedziałek. Tym razem bibliotekarze zaprosili chętnych do wykonania zdjęć nawiązujących w jakikolwiek sposób do hasła pozycje książkowe.
Pozycje książkowe to temat pobudzający wyobraźnię, pozwalający na szerokie spojrzenie na czytelnictwo. Oczywiście otrzymaliśmy prace bardzo różnorodne, od takich standardowych, przedstawiających postać czytającą, człowieka czytającego książkę, do zaaranżowanych scenek, które są bardzo oryginalne. Przede wszystkim zapraszamy, to trudno opowiedzieć o zdjęciach. Na pewno te zdjęcia będzie można oglądać zarówno u nas w bibliotece, będzie odbywała się wystawa, również na naszej stronie zamieścimy na pewno te najlepsze nagrodzone prace.
To już kolejna fotograficzna zabawa zorganizowana przez bibliotekę. Zainteresowanie tegoroczną edycją konkursu przerosło jednak wszelkie oczekiwania. Nadesłano około 200 zdjęć, których autorzy mieszkają dosłownie na terenie całego kraju. Jury, które musiało wybrać te kilka najlepszych fotografii, przyznało, że poprzeczka była postawiona naprawdę wysoko.
Nie potrafię w tej chwili powiedzieć, ilu uczestników jest ze Świecia czy z naszego regionu. Natomiast liczyliśmy, że będzie więcej zdecydowanie mieszkańców Świecia. No, widzimy, że konkurs zaczyna się robić poważnie ogólnopolski. Cieszy nas to, chociaż będziemy starali się zachęcić Świecian do udziału w naszych działaniach.
Podczas uroczystego rozwiązania konkursu pasjonaci fotografii mieli też okazję wysłuchać wykładu trójmiejskiego znawcy tematu Radosława Brzozowskiego, który przekonywał zebranych o wyższości techniki analogowej nad cyfrową. Organizatorzy, zadowoleni z olbrzymiego zainteresowania spotkaniem i całym konkursem, zapowiadają kolejne tego typu działania.
Wszystko, co robimy, wszelkie nasze działania są związane z książkami, z czytaniem. Tak naprawdę nie ogłaszamy konkursu fotograficznego na jakikolwiek temat. Pozycje książkowe. To oczywiście wiąże się z czytaniem i o to chodzi. Zarówno konkursy czy nasze spotkania, to wszystko wiąże się z czytelnictwem, bo taka jest nasza rola. Popularyzacja czytania.
Na koniec sprawdźmy, jakie fotografie wygrały w konkursie Pozycje książkowe.
Wszystkie nagrodzone i wyróżnione zdjęcia można obejrzeć na stronach internetowych Biblioteki Miejskiej w Świeciu oraz telewizji CSW.